Witamy bardzo serdecznie w najradośniejszym święcie chrześcijańskim, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego.
Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja!
Alleluja.
Do grobu jako pierwsza przyszła Maria Magdalena, o czym czytamy w dzisiejszej Ewangelii. Ona, której Chrystus tak wiele przebaczył, która własnymi włosami otarła jego stopy. Według tradycji to jest właśnie ta kobieta, która drogocenny flakonik oleju namaściła ciało Chrystusa na jego pogrzeb, jak to on właśnie wspominał. Ona pierwsza, która tak bardzo ukochała, ona jest przy Chrystusie.
Bardzo piękne jest to, że to właśnie kobieta idzie i pewnie czuje to mocniejsze bicie serca, bo prawdziwa miłość zawsze tęskni. Idzie, gdy jeszcze jest ciemno, o zmroku, gdy jest ten poranek, gdy się to wszystko toczy, taka można powiedzieć swoista walka między światłością a ciemnością i pewnie w jej sercu jeszcze jest smutek, ale przychodzi na miejsce i co widzi?
Widzi pusty grób, nie wie, co się dzieje. Jest zdezorientowana, przyszła opłakiwać swojego ukochanego, ale jest zaskoczona. Nie ma Pana mego.
Biegnie dalej do apostołów i mówi: zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Co ciekawe, jest na początku w szoku, jest, można powiedzieć, pełna różnych emocji, uczuć, to wszystko w niej żyje, jest przejęta tym.
Gdy opowiada to apostołom, oni nie dowierzają. W końcu jednak, zaciekawieni jej opowieścią, postanawiają stwierdzić, czy jest Chrystus w grobie, czy go nie ma.
I piękne jest to w apostołach, że oni są zawsze spontaniczni. Wyruszają, biegną, jeden nadąża, drugi nie. Gdy Jan dobiega jako pierwszy, czeka. Czeka u wejścia do grobu. Dlaczego?
Pragnie wpuścić prawdopodobnie świętego Piotra, który jest pierwszym papieżem, który jest tym, o którym Chrystus powiedział: Ty jesteś Piotr, opoka, na tej opoce zbuduj mój kościół, a bramy piekielnego nie przemogą, lub też utwierdzaj swoich braci w wierze.
Bardzo ciekawe jest to, że właśnie ten prymat Piotra jest tutaj nawet uwidoczniony, że ten kościół hierarchiczny tutaj jest ponad tym charyzmatycznym, którego symbolizuje też Jan, bo to przecież Jan ma ten najpiękniejszy z charyzmatów, charyzmat miłości.
Święty Jan spoczywał w trakcie ostatniej wieczerzy na piersi Chrystusa, był najbliżej jego serca, jednak ustępuje świętemu Piotrowi.
Jak piękne jest to, że to spotkanie ze zmartwychwstałym dla każdego jest inne. Jak piękne jest to, żeby W te święta, ale nie tylko, pobiec do tego grobu, pobiec i zobaczyć.
Przyjdź do kościoła, popatrz na grób pański, który jest pusty. Przyjdź adorować Chrystusa, który prawdziwie zmartwychwstał, zmartwychwstał dla ciebie.
Który żyje, który jest obecny w swoim kościele. To ten, który właśnie rozświetla te ciemności, które są nieraz jeszcze niepokoje jakieś, pozostałości nocy, nadzieją zmartwychwstania.
Podziel się tą radością z najbliższymi, gdy będziesz w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego być może odwiedzał swoich najbliższych lub przyjaciół lub znajomych. Pierwsze słowa to powiedz: Chrystus zmartwychwstał, a oni niech ci odpowiedzą:
Prawdziwie zmartwychwstał.
Alleluja!
Alleluja.
Pragniemy wam z okazji tych radosnych, szczęśliwych, najpiękniejszych świąt w roku złożyć życzenia.
Niech zmartwychwstały Pan, dawca życia, daje wam nadzieję.
Niech da- darzy zdrowiem, radością.
Niech obdarza pokojem.
Niech wprowadza w wasze rodziny dobre relacje, Boże, pełne pobożności i pokoju.
Ten, który pokonał i zwyciężył szatana, niech depcze wszelkie zło, grzechu, choroby, cierpienia.
Niech w was wzbudzi pragnienie służenia najbliższym i pragnienie bycia życzliwym, szczególnie dla najbliższych.
Błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
I know gold is not enough.